Witajcie w czwartym odcinku nowego programu w ramach akcji Badminton w Polsce jest popularny. Więcej informacji o naszej akcji możecie znaleźć na stronie badminton polska kropka p l oraz na naszym fanpage'u na Facebooku. W każdym odcinku czeka na Was garść badmintonowych informacji, między innymi aktualności ze świata badmintona, informacje o aktualnych turniejach, ciekawostki oraz fragmenty historii badmintona. Tydzień temu powiedzieliśmy o rozwoju badmintona w Polsce. Dzisiaj przybliżymy los tej dyscypliny na olimpiadzie. Olimpijska kariera badmintona rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Seulu, gdzie została potraktowana jedynie pokazowo. Badminton stał się jednak bardzo szybko modny i już na Igrzyskach w Barcelonie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku został rozgrywany jako dyscyplina medalowa. Do zdobycia były wtedy tylko dwa medale, złoty i srebrny. Możliwość zdobycia brązowego medalu pojawiła się dopiero w Atlancie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Na olimpiadzie w Atenach spośród polskich reprezentantów wystartowali Przemysław Wacha w grze pojedynczej oraz Michał Łogosz i Robert Mateusiak w grze podwójnej. A teraz zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się w polskim i światowym badmintonie w ostatnim czasie. Polski Związek Badmintona opublikował listę juniorów zakwalifikowanych do kadry narodowej. Najwięcej zawodników, bo aż siedmiu, pochodzi z klubu U K S Hubal Białystok. Lista wszystkich kadrowiczów dostępna jest w artykule Najmłodsi kadrowicze w serwisie badmintonzone kropka p l. Pierwsze rozgrywki letniego City Sports są już za nami. W pierwszej lidze zagrało szesnastu zawodników. Pierwsze miejsce zajął Krzysztof Grabek, na drugim miejscu znalazł się Arkadiusz Parma, a na trzecim Marcin Kolenkiewicz. Na stronie internetowej Polskiego Związku Badmintona dostępny jest już nowy regulamin sportowy obowiązujący od sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do zapoznania się ze zmianami. Natomiast wszystkim seniorom przypominamy o możliwości głosowania na najlepszy turniej w sezonie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Głosować można na stronie e badminton kropka com kropka p l. Przypominamy również o rabacie na zakup sprzętu do badmintona w sklepie badmintoneo kropka p l. Po wpisaniu kodu rabatowego popularny podczas składania zamówienia otrzymacie aż dziesięcioprocentową zniżkę. A teraz czas na zagadkę. W poprzednim odcinku zapytaliśmy, w jakiej części świata badminton jest najbardziej popularny. Otóż badminton znany jest na całym świecie, ale szczególną popularnością cieszy się w Azji. W serwisie badmintonzone kropka p l można znaleźć wiele artykułów na ten temat, między innymi zmasowany atak Azjatów. W artykule tym możemy przeczytać, że ostatni reprezentanci Stanów Zjednoczonych w turnieju U S Open odpadli już w ćwierćfinałach i do końca rozgrywek można było podziwiać wyłącznie Azjatów.
W tym odcinku pytanie brzmi: w którym roku i w jakiej miejscowości odbyły się pierwsze indywidualne Mistrzostwa Polski Seniorów Starszych? Odpowiedzi możecie udzielać na naszej stronie badminton polska kropka p l, a rozwiązanie tej zagadki podamy w kolejnym odcinku. A jeśli szukasz sprzętu do badmintona, to zapraszamy do internetowego sklepu sportowego e rakiety kropka com. Znajdziesz tam produkty dobrej jakości i w przystępnej cenie. Zamów już dziś, a kurier przywiezie Ci to następnego dnia. A teraz czas na drugą ofertę z cyklu promocji w sklepie internetowym e rakiety kropka com, dzięki któremu możecie skompletować zestaw do gry w badmintona w promocyjnej cenie. W tym odcinku chcielibyśmy zaoferować buty sportowe. Wejdźcie na stronę badminton polska kropka p l, aby zobaczyć, jakie modele możecie kupić w atrakcyjnej, niższej cenie. Pamiętajcie, żeby otrzymać rabat, musicie w uwagach do zamówienia podać hasło oglądam badminton polska kropka p l. Jeżeli się Wam podobało, to klikajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Pamiętajcie również o zaglądaniu na naszego Facebooka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.